Tak szybko, w skrócie powstaje bateria do deski elektrycznej 10SP2. Ogniwa też LG LGF BM 26 18 65. No tu są większej pojemności, bo 2600. Oryginalne były 2200 około. Tak wygląda po zgrzaniu. Połączona w pakiet 10S. Więcej nie trzeba. Tak mamy zrobione izolację pomiędzy pakietami z papieru specjalnego izolacyjnego, taśma kaptonowa. Złożymy kanapkę i składamy pakiet pomału do kupy. Tak wygląda prawie gotowy pakiet, sklejony, zabezpieczony taśmą kaptonową ze wszystkich stron. Tylko trzeba podłączyć będzie BMS-a, zrobić izolację po bokach i wsadzić metalową obudowę w desce i sprawdzić, czy to żyje, czy się będzie chciał ładować. Mamy nowy pakiet zrobiony przeze mnie, proszę bardzo. Zawiera dwie końcówki, czyli wyjście na zasilanie sterownika silnika, to jest wejście do ładowania. Dołożyłem też bezpiecznik polimerowy, żeby zabezpieczało wód. Wszystko jest położony papier typu preszpan, odporny na 350 stopni i taśma kaptonowa zabezpieczona. Tu mamy stary akumulator. Możemy zobaczyć, jak wygląda. Spróbujemy go zaraz rozbebeszyć bardziej. O, tu widać nawet. Pokaż się, dziadu, że ty jesteś. O, coś lutowane było. Tu jest przekładka jakaś, co było, więc część jest ogniw LG, jakieś Honga czy coś, no name powkładane. I zaraz weźmiemy się za sekcję.
Już bierzemy
Bierzemy się za sekcję. Zobaczcie, jak to jest połączone. Widać? To się trzyma? Się w ogóle nie trzyma. Nie, jakoś zlutowane po prostu. Byle jak, ale zlutowane. No to co? Jak robimy sekcję, to robimy sekcję. Nie wiem, jedną ręką się jakoś uda, czy nie uda, dobra. Teraz tak. Obejrzyjmy sobie te ogniwo, jak wygląda. Trochę takie wybrzuszone jest jedno. Widać całe spuchnięte aż denko z jednej strony i drugiej. Proszę. Marka No Name. Dobra.
Tu mamy ogniwa LG, jeszcze jakaś taka taśma wzmacniana, która chyba nie jest oryginalna, więc zobaczymy. O, muszę sobie tak pomóc, przepraszam bardzo. Nagrywam telefonem. Kamera ostatnio jakiś cichy dźwięki ma, nie wiem, może trzeba ją soft wygrać nowy czy coś, nieważne. Tu mam ogniwa LG MF1, czyli tak zwane 2200 mAh. Powinny być dobre, sprawdzimy, nie? No. Tu przechodzimy do dalszego etapu. Tu mamy jakieś ogniwa typu Hongli. <laughs> Nie wiem co to i nie chcę wiedzieć. No to co? No to ciach. Oczywiście ogniwa LG to ja sobie przetestuję, bo one są w pełni sprawne. Jak mierzyłem, to tak samo. Rzeźba totalna. Dlaczego ten akumulator nie mieścił się w metalową obudowę? Oto odpowiedź. Wszędzie groziło to zwarciem. Dobra. Kolejne ogniwo. Tu mamy jakieś znowu ogniwa dwa no name'y. Widać, jak są polutowane kiepawo? Widać. O, Hongli, jakieś no name, czyli prawdopodobnie jakieś Chińczyki. Te obstawiam, że to są z odkurzaczy ogniwa, z którymi się już spotkałem niestety nieraz. I taka to była sekcja tego akumulatora. Nigdy tak nie róbcie. Tak jak powtarzam, jeżeli akumulator jest dobrze zrobiony, tak jak ten, jest bezpieczeństwo, jest zaizolowany od spodu, gdzie jest blacha. Tu też później będzie taka izolacja ceramiczna, tak jak w płytach indukcyjnych jest osłona termiczna do blachy. Tu jeszcze taśmą kaptonową zasłonię i prawdopodobnie jeszcze wleci bezpiecznik samochodowy na zasilanie silnika. Tam 30 amperowy, żeby zabezpieczył ten pakiet przed zjaraniem się, w razie czego jak sterownik padnie. Dzięki, na razie to tyle.